Cześć, jestem Spiegol i witam w kolejnym odcinku poradnika przetrwania w Minecrafcie. To drugi odcinek z tej serii, czyli to już tak naprawdę jest trzeci sezon, drugi odcinek i rozpoczynamy, a właściwie kontynuujemy nową przygodę na nowym świecie Minecraft 1.16.3. Także rozpoczynamy. W pierwszym odcinku dotarliśmy do tej naszej miejscówki, tutaj całkiem niezłej, jest trochę płaskiego terenu, jest zaraz woda, ocean blisko. Mamy tutaj sporo zwierzyny i owce i krowy, będzie jedzenie, także jest dobrze. Mamy tutaj, widzę, jakąś porządną dziurę w ziemi, więc tam sobie coś ciekawego znajdziemy. No i póki co zrobiliśmy sobie tutaj tymczasową kryjówkę, nazwijmy to, taki mini domek w skale, bardzo brzydki, ale przynajmniej mamy gdzie się schować na noc i możemy przetrwać tutaj trudniejsze chwile. Kilka rzeczy już udało się zebrać, ale oczywiście niewiele. I dzisiaj idziemy dalej. Dzisiaj idziemy dalej, czyli pierwsze, co musimy dzisiaj zrobić, to podstawowe narzędzia. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku tej serii, nie będziemy się tutaj spieszyć, ja nigdzie nie mam zamiaru gnać, liczę po prostu na długą, długą, może kilkadziesiąt odcinków, może kilkaset nawet odcinków, czyli długą przygodę z wami, spokojną, survivalową. I teraz co dalej? Mamy trochę jedzenia, podstawowego jedzenia, mamy proste schronienie tutaj właśnie na zewnątrz, gdzie nockę sobie przetrwamy. No i musimy mieć też podstawowe narzędzia. Czyli zrobimy sobie na samym początku bardzo prosty, kamienny zestaw narzędzi, tych podstawowych. Także teraz pokażę Wam, jak te podstawowe narzędzia zrobić. O, i tutaj będzie trzeba bardzo szybko pierwsze z nich zrobić, bo jak widać kilof drewniany za długo nie przetrwał. No i taka jest po prostu rola tych drewnianych narzędzi. Ich żywotność jest po prostu bardzo, bardzo krótka. Jeśli się uda, to poza narzędziami oczywiście też spróbujemy znaleźć kolejne ciekawe rzeczy, być może nawet żelazo na sam początek, żeby przetrwać, a jeśli nie, to zajmiemy się jedzeniem. I teraz podstawowe narzędzia. Co potrzebujemy do podstawowych narzędzi? Przede wszystkim troszkę patyków, żeby stworzyć narzędzia. Tu mamy zresztą, możemy sobie otworzyć ściągę, gdzie wszystkie rzeczy, które możemy zrobić, się pojawiają. Teraz nawet te, których nie możemy zrobić, czyli tak jak na przykład kusza, nie mamy tutaj pewnych elementów do stworzenia kuszy, więc jeszcze jej nie możemy zrobić, jest na czerwono, ale te, które tutaj się świecą, można zrobić normalnie. I można też oczywiście wyłączyć te, których nie możemy i mamy wtedy ściągę podstawowych rzeczy. I teraz podstawowe kamienne na początek. Robimy sobie miecz, żeby móc się obronić.
Robimy sobie na pewno kilof, bo przed chwilą nam ten drewniany padł. I czy nam coś jest jeszcze potrzebne? Teoretycznie łopata, siekiera, a zrobimy sobie nawet cały zestaw, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wygląda. Siekierę mamy, łopatę też zrobimy. Jest zestaw. No i motyki jeszcze nie potrzebujemy, jeszcze rolą, sadzeniem zboża nie będziemy się zajmować w tym odcinku, więc póki co nie robimy. Póki co nie robimy, także mamy podstawowe narzędzia. O, i jest noc, i jest noc. Może teraz przy okazji uda mi się w miarę łagodnie pokazać, gdy jest noc, to są moby, są wrogie moby i mogą nas zaatakować. Trzeba uważać, żeby nam tu żaden creeper nie wyskoczył, ale może coś mi się uda pokazać. Coś mi się uda pokazać i dlatego musimy sobie zrobić schronienie, żeby po prostu na samym początku nie mamy w ogóle zbroi, więc trzeba bardzo uważać, bo bardzo łatwo można polec, można po prostu polec. I tam już chyba widziałem jakiegoś zombiaka, tak, tu jest zombiaczek, zobaczcie, kręci się i mógłby nas zaatakować. Także dlatego trzeba to, co zrobiliśmy w pierwszym odcinku, zrobić bardzo szybko, jakieś podstawowe schronienie i łóżko, bo wtedy możemy położyć się do łóżka, pójść sobie spać, no i moby nie mogą, wtedy nie będą nas atakować. Mogą jakieś po nocy być, ale one się w słońcu spalą generalnie. Dlatego dobrze jest się położyć spać tuż przed nocą, wtedy moby nawet nie powstaną. Nawet moby nie powstaną, nie będzie ich tutaj. Zobaczymy, jest tam zombiaczek, jest i zobaczcie, pali się teraz, bo jest dzień i znikł z tego świata, po prostu odszedł sobie, więc nie będzie nam już przeszkadzał. Dobra, ale wracamy do podstawowych narzędzi. Mamy kamienne praktycznie wszystkie podstawowe. Tam jeszcze było gdzieś w tej dziurze w ziemi troszeczkę węgla. Gdzie ona była? Tutaj, czy tu była ta jaskinia chyba duża? Tutaj, o tutaj. Tutaj była. I było też troszkę węgla, więc węgiel sobie weźmiemy. I zobaczymy, wejdziemy do tej głębszej dziury, do tej jaskini. Może będziemy mieli trochę szczęścia i może trafi nam się żelazo nawet. Na jakiej głębokości my tu jesteśmy? Sprawdźmy. Jest po lewej stronie, w lewym prawie że rogu jest XYZ, czyli nasze koordynaty. Minus 286 łamane na 71 łamane na minus 12. To jest nasze położenie. I ta środkowa Y to jest wysokość. Jesteśmy na 71, więc tutaj nie możemy trafić żelaza, bo żelazo jest, o ile dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nic nie przekreśliłem, poniżej 64, czyli trzeba zejść na głębokość minimum 64, żeby dostać się do żelaza. I tu sobie zrobimy małe schodki, żeby w razie co szybko uciec. Mamy zejście.
do tej jaskini. Nie jesteśmy jeszcze gotowi, żeby schodzić do jaskini, bo tam jest wiecznie ciemno, więc możemy tu trafić jakieś moby i będzie problem, ale aha, to jest tyle by było z jaskini. Także <laughs> myślałem, że trafiliśmy na jakąś większą jaskinię. Jest 66, więc tutaj jeszcze nie mamy szans, żeby trafić na żelazo. Ale okej, jest inna opcja, żeby znaleźć żelazo na samym początku. Gdy mamy już te kamienne narzędzia, pierwsze narzędzia, no to można pójść dalej, czyli pokopać trochę głębiej. I tutaj przypominam, że szykuję dziurę pod naszą bazę. Taką bazę, powiedzmy okrągłą, kwadratową, prostokątną, jeszcze nie wiem, ale podziemną. I teraz tu będzie powiedzmy sobie dach na równi z ziemią. I tu mamy raz, dwa, trzy, no w wysokości 4, więc tutaj będzie gdzieś podłoga, tak jak o tutaj myślę. I wtedy mamy raz, dwa, trzy, cztery. Tak jest, czyli tutaj mogłaby być podłoga, czyli zakładamy, tu aż sobie postawię ziemię, że dotąd tu będziemy mieli podłogę i tu zrobimy sobie pierwsze pomieszczenie pod ziemią, nie? I zobaczcie, teraz kopię ziemię ręką, a troszkę szybciej idzie łopatą. Szybciej idzie kamienną łopatą, a co dopiero lepszymi narzędziami, to idzie już w ogóle dużo szybciej. Także zbieramy sobie tutaj, już zrobimy sobie takie małe wejście do naszej bazy podziemnej, która tutaj będzie, ale dzisiaj tylko w celu takim, żeby może dokopać się do żelaza. Nie? Do żelaza to będzie taki, można powiedzieć sobie, przedsionek, gdzie będziemy sobie rozchodzić się do naszej bazy, ale tu dalej będą schody, przepraszam, będziemy schodzić sobie w dół. Także idziemy właśnie w dół, wykopać sobie troszeczkę przejścia i może uda nam się trafić na żelazo. Trzeba będzie też zrobić na pewno sobie pochodnie, bo jak widzicie, schodzimy pod ziemię i robi nam się ciemno, więc co jakiś czas stawiamy pochodnie. Ja stawiam sobie je zawsze po prawej stronie i wtedy jak gdzieś utknę w jakichś labiryntach podziemnych, to wiem, że muszę kierować się tak, żeby pochodnie mieć po lewej stronie, bo wtedy one mnie prowadzą do wyjścia. Taką przyjąłem sobie strategię i tak będę właśnie działał. Tylko zanim jeszcze zejdziemy, zrobimy sobie kilka więcej pochodni. Pochodnie można zrobić tutaj. Ok, mamy 11. Tyle nam na początek wystarczy. I możemy sobie pokopać jeszcze troszkę głębiej. Może uda nam się to żelazo znaleźć. Teraz w tych pierwszych odcinkach mówię o takich totalnych podstawach. Być może są z nami osoby nowe, które dopiero zaczynają.
Więc chcę też pokazać totalne podstawy w Minecrafcie. I tutaj no, jedna z ważnych rzeczy, czyli podstawowe surowce, trzeba dosyć szybko znaleźć. Żelazo nam się przyda, fajnie jakbyśmy zaraz gdzieś tutaj się dokopali do żelaza, bo wtedy możemy sobie zrobić podstawową zbroję czy tarczę, mieć wyposażenie. Na jakiej jesteśmy głębokości? 54, więc już tutaj będzie, mamy szansę trafić na żelazo. Nie będę jeszcze kopał na boki, bo moglibyśmy tutaj poszukać tego żelaza po bokach, ale teraz chcę zejść głębiej, głębiej. Jest takie coś, że różne surowce pojawiają się w Minecrafcie na różnej głębokości. O, mamy lawę tutaj. To jest dość niespodziewane, bo lawa pojawia się dopiero na poziomie 10. Takie naturalne źródła lawy. Więc tutaj musi być jakiś może wodospad, może jakaś jaskinia. Zaraz zobaczymy, spróbujemy się tam dostać. Okej. Okej, coś tutaj się dzieje. Zobaczymy, co tutaj mamy. Próbujemy sobie wejść. Dziwne, że tak wysoko jest lawa. Trzeba na tą lawę bardzo, bardzo uważać, żeby się nie utopić. Jak my to zrobimy? Zrobimy tak. Tak i od tej ściany też sobie zbudujemy. Nie mamy jeszcze wiadra, bo właśnie po to nam też potrzebne żelazo, żeby mieć wiadro. I wtedy będziemy mogli sobie wodą zalać tą lawę. No ale jeszcze nie teraz. Dobra. Czyli żelaza nie mamy, ale spróbujemy sobie jeszcze chwilę pokopać w dół. Może już tutaj po prostu zobaczymy, czy teraz jak tą lawę zamknąłem, czy jeszcze gdzieś nam tu przecieknie. Jeszcze nam przecieknie, ale to też sobie odetniemy. O, w ten sposób. Także już macie takie podstawy przetrwania także pod ziemią. Co zrobić, gdy spotkamy lawę. Ok, kopiemy, kopiemy dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym trafić na żelazo, żeby chociaż zrobić podstawowe rzeczy. O, ups. Dobra, no na to jeszcze nie jesteśmy gotowi. Na to stanowczo nie jesteśmy gotowi. Teraz wciskam Shift, żeby nie spaść i patrzę, co tam jest. Mamy tam jakąś jaskinię. To nam się przyda, to będzie bardzo fajna rzecz, ale jeszcze nie teraz. Teraz jest za wcześnie. Także żelazo sobie póki co tutaj odpuszczamy. Idziemy do góry, zobaczymy, co możemy dalej sobie zrobić. Rozejrzymy się szybko. Ok, i co jeszcze? Aha, no właśnie. Będę chciał tutaj zrobić z tej bazy naszej tymczasowej jakiś taki mały magazynik, albo może właśnie tutaj byśmy zrobili sobie w sumie zejście pod ziemię. To by była lepsza opcja. Tam byśmy się zamurowali, a tu zrobilibyśmy sobie zejście pod ziemię. I to na pewno sobie upiększymy jakoś. Jakoś to sobie zrobimy, więc będziemy potrzebowali na przykład troszeczkę drewna.
żeby upiększyć sobie nasze wejście do podziemi. Natomiast teraz jeszcze nie będziemy tego robić, to chciałem zrobić w trzecim odcinku serii, więc dopiero wtedy będziemy budować, coś budować, pierwsze struktury, pokażę, jak to robić, a teraz przy okazji jeszcze poruszę temat o tutaj drzew. Mamy teraz drzewo i wiszą sobie liście. Wiszą sobie liście, co nie jest zbyt fajne, nie chcemy tak liści zostawić. Można je zniszczyć, tak jak ja teraz robię ręką, i wypadają wtedy z liści różne rzeczy. Wypadają wtedy z liści różne rzeczy, mogą wypaść patyki, mogą wypaść jabłka, mogą wypaść też nasiona tego drzewa, czyli możemy je zasadzić. Liście znikają też same pod warunkiem, że nie mają kontaktu z drewnem, czyli jeśli tutaj jest jeszcze drewno, to te liście wtedy nie znikają, ale jeśli już żadnego drewna nie ma, to widzicie, teraz przed chwilą tu liście znikały same i zaczynają spadać rzeczy. Tutaj na przykład patyk leży, tak? I tam widzę już, że nad liśćmi, o, właśnie spadło nam nasionko tego drzewa, które możemy zasadzić ponownie. Zasadzić ponownie, żeby mieć odzyskiwalne źródło drewna. Mamy tutaj sadzonkę dębu. Sadzonka dębu potrzebuje tylko troszeczkę miejsca i ja bardzo często sadzam sadzonki w tym samym miejscu albo gdzieś w bardzo zbliżonym miejscu, gdzie stało wcześniej drzewo. I teraz wiemy, że bodajże drzewa rosną chyba z pół godziny, 30 minut takiego realnego czasu w naszym życiu i wtedy wyrośnie tutaj nowe drzewo i będziemy mogli je ponownie ściąć i mieć dużo drewna. O, tu mamy kolejną sadzonkę, często wypada więcej niż jedna sadzonka i w ten sposób mamy jeszcze więcej drewna. Także proszę, pamiętajcie o tym, zasadźcie drzewa z powrotem, żeby mieć tego drewna pod dostatkiem, żeby móc coś z nim robić. Także ten odcinek może nie był zbyt ekscytujący, ale chciałem wyjaśnić pewne podstawy, które tutaj pokazałem. Czyli zrobiliśmy sobie podstawowe narzędzia, kamienne narzędzia, jeszcze nie mamy tych żelaznych, chociaż to już niebawem mam nadzieję, że znajdziemy sobie, być może nawet między odcinkami trochę poszukam. Będzie trzeba w kolejnym odcinku zająć się też jedzeniem, bo mamy mało jedzenia i zrobimy sobie jakąś pierwszą farmę i później będziemy budować. Także myślę, że w przyszłym odcinku jedzenie, farma, a w kolejnym budowanie pierwszej struktury. A na dzisiaj skorzystamy sobie z tego pięknego zachodu słońca i na dzisiaj już dziękuję. To wszystko w tym odcinku. Podstawowe narzędzia, kopanie w poszukiwaniu surowców, żelazo znajdziemy na 64 i niżej, a tak poza tym to tyle. Tyle podstawy, część druga i zapraszam na część trzecią, gdzie będziemy zajmować się farmą, jedzeniem i podstawowym źródłem właśnie jedzenia, które jest nam bardzo potrzebne. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i na dziś to wszystko. Dzięki serdeczne, do zobaczenia.